Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na pierwszy odcinek kampanii w Star Wars Squadrons. I zaczynamy od personalizacji jednego z naszych bohaterów, bo mieliśmy do wyboru albo Imperium, albo Nową Republikę. Powiem szczerze, że tutaj no, jakby wyboru wielkiego nie mamy. Szczerze powiedziawszy. Wiecie co? A czekajcie, czy jest w ogóle ten... To jest ten gość? Ten, który się pojawiał na... Chyba ten, nie? On się pojawiał w tym ostatnio właśnie, tym takim jakby filmie promującym Squadronsy, no bo czekajcie, tutaj nie ma nikogo, który miałby taką dalekowschodnią fizjonomię, to chyba on. Dobra, weźmiemy sobie w takim razie jego po prostu. I czekajcie, problem polega na tym... O, dobra. Aha, i musimy sobie spersonalizować jednocześnie drugiego naszego bohatera. Będziemy grali po obu stronach. I kogo by tu wziąć po stronie Nowej Republiki? Możemy wziąć jakąś babę w sumie. Ale to w sumie nie... To właściwie to chyba... Znaczy, czy ma to jakieś większe... No dobra, weźmiemy. Zobaczymy, czy ma to jakieś większe znaczenie. Chyba nie. Przypuszczam, że chyba nie. K się zatwierdza, K się zatwierdza. Wybierz rodzaj rozgrywki. Tylko instrumenty, czyli nie będziemy mieli żadnych celowników ani nic, albo standardowe. Zagramy sobie standardowo, bo boję się tylko grać na tylko samych instrumentach, bo nigdy czegoś takiego wcześniej nie próbowałem i to może być naprawdę ciężka sprawa, więc zagramy sobie standardowo. Tak, zastosujmy. I na poziomie trudności weterana. Zaczynałem na poziomie pilota, ale no już troszeczkę pograłem w multi nawet, więc zagramy sobie teraz na poziomie weterana i no i co, zaakceptuj, rozpocznij, to też K. Dobra. Jak widzicie, tak, chcę, dobra, na razie się zamykam.
Alderaan chose destruction. They incited rebellion and anarchy, and paid the price. The survivors continue to spread dissent. Find them. Do not rest until the destruction of Alderaan is complete.
Ale ładnie to wygląda, trzeba przyznać.
Lord Vader's orders are clear.
Are they?
Yes, wipe out all that remains of Alderaan.
How? I understood the survivors were in hiding.
Intelligence reports a possible Alderaanian convoy heading to Fostar Haven. You are to draw them out and finish them off. Do you understand that, Captain?
Perfectly, Commodore Sloane.
Dismissed.
No to było spojrzenie pełne wątpliwości, nie?
Captain Javes.
Everything ready, Lieutenant Carroll?
The squadron's on their way. They're excited to fulfill Lord Vader's command.
And you? No qualms hunting down refugees from a world we destroyed?
During the Iskalon uprising, you taught me to ignore propaganda. They're traitors, not refugees, and will be dealt with accordingly. I've prepped our usual Sigma 9 loadout.
No. Only standard ties today.
Flying old school, sir. This might be a real challenge after all.
You hear me, Teresa? But I don't think you understand me. I guess we'll find out. Follow my lead. And don't fire unless I give the order. The convoy is out there. We don't want to scare them off. Let's do this right.
I'll give it my all.
A to my. Okej, czekajcie. Okej, no myszka mi działa. Przygotuj się do startu. Dobra, no o, nie działa. Czekajcie. Aj, to może być problematyczne. Aj, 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 no. Pierwszy ból zetknięcia ze squadronsami. Dobra, no chyba trzeba będzie szybko to zmienić, bo no problem w tym, że ja mam wyłączoną zasadniczo myszkę. Ona się pojawia, ale ona jakby nie działa. Wszystko za sprawą faktu, że sterowanie myszką jest dosyć oporne, więc ja gram bez niej, ale no jest to zrobione tak, że teraz nie mogę zatwierdzić żadnego wyboru. Bo... A, nie, Enter działa jednak. O, okej. Nieważne, nic nie mówię.
Begin pre-flight checks. Pilot, boot up your cockpit systems. All right.
Działa, tym razem działa. No wybaczcie ten nieimersyjny totalnie początek, ale no niestety z takimi przeszkodami się tutaj stykamy.
All systems up and running.
Wszystko działa. Mam nadzieję, że moje ustawienia będą normalnie działać. Będę sobie...
Pre-flight complete. Let's get a clean launch. Lock onto my fighter.
Nie. Coś czuję, że będzie ciężko. Oj, oj, oj.
Forward sensor, online and tracking. Now, throttle up and deploy out of the hangar.
Mhm. Powolutku, pomalutku. Dobra. No będzie trudniej niż myślałem. Chyba że... Właśnie, bo tu jest samouczek tak jakby teraz na tym etapie. O kurczę, ale mamy eskortę.
Ah, the rest of the fleet is back from Malastare. We'll have plenty of help to deal with that convoy of sympathizers.
Dobra, dobra. Możliwe, że po tym samouczku uda się ustawić normalne ustawienia dla mnie, w sensie normalne.
Helix Squadron, we're prepping your Gozanti transport. Stand by.
Copy, Vigilance. All pilots follow me. We'll do a quick pass of the fleet to calibrate flight controls.
Okej, proszę, no to ten fregaty klasy Quasar bodajże one się nazywały.
Affirmative.
Dobra, musimy go chyba podążać za nim. To jest taki nasz lot szkoleniowy. Dobra, częściowo te moje ręcznie zrobione ustawienia działają, a częściowo nie. Więc powiem szczerze,
Stay mobile. We don't want any collisions.
że jeszcze nie jest tak najgorzej. Jasne. Tak, QE, żeby się przechylać. Bazowo to jest jakoś inaczej.
From inside, you forget how big our Star Destroyers really are.
Tak. Ale to jest świetnie, to wygląda rewelacyjnie po prostu.
Careful. Shields won't harm us, but flying so close to the hull is no time to get careless.
You're right, sir. It is good to fly old school again. There's something very forthright about a TIE fighter.
Proszę, jaki turbolaser, nie? Kurczę. Tak, to są te fregaty transportowe. One tam mają tylko i wyłącznie hangary, mało, mało jakiegoś uzbrojenia.
Looks like someone is testing battle formations.
Better here than in the field again.
Tak, to jest właśnie istotne, że jeżeli mamy przepustnicę do połowy ustawioną, nie, widzicie chyba, jak się zmniejsza ta prędkość, nie?
Keep your distance, Helix. Those engines run hot enough to vaporize a TIE.
Jak jest ustawiona do połowy, to wtedy mamy szybsze zwroty.
I've known a few daredevils who found that out the hard way.
I to jest ważne właśnie, że ta połowa jest tutaj istotna.
TIE pilots push the limits. Sometimes the limits push back.
Proszę, proszę. Ciekaw jestem, czy bym się tu zmieścił. <laughs> Nie będę ryzykował.
Good. All systems calibrated, and the fleet is in good shape.
A może? O kurde.
The Vigilance reports our Gozanti transport is ready.
Zmieściłem się.
Helix Squadron, head to the Gozanti and dock for hyperspace jump.
Jasne.
Sure thing.
Przyjąłem. Ciśniemy. Okej, tu jest nasz wektor podejścia. Cała flota skacze w nadprzestrzeń.
Throttle down below the Gozanti so its locks can engage.
Nadświetlną. Jeszcze bliżej. Odwróć lub dostosuj sterowanie lotem w menu opcji. Jasne, to mnie nie interesuje. Ja mam nadzieję.
Helix Squadron are docked and clear for hyperspace jump. Remember, Helix, we'll have support, but finding the Refugee convoy is up to us.
They won't escape the Empire twice.
Dokładnie. Ścigamy generalnie uchodźców oczywiście z Alderaanu. Wybaczcie ten, tak jak mówię, nieimersyjny początek, ale no z tymi ustawieniami bardzo, bardzo długo się męczyłem. Okej, jesteśmy u celu. I to może na razie sprawiać pewne jakby problemy, ale mam nadzieję, że na późniejszym etapie będzie wszystko jak należy. Niespodzianka. Tak, ten w tym swoim taju miał, no, hipernapęd. My nie szczególnie. Niektóre interceptory chyba miały hipernapęd na późniejszym etapie, jeżeli dobrze pamiętam. No i oczywiście ten myśliwiec Vadera też miał.
Fostar Haven. Probably the most isolated trading post in the sector.
Dobra.
It's only a haven for thieves and pirates. If the refugees are hiding here, clearly they're not as innocent as they claim.
No tak. Imperialny punkt widzenia. Nie wiem, czy będzie go dużo w tej kampanii. A, mam go namierzyć. No, spóźnione te okręty przybyły, szczerze mówiąc. Jakby się zaczęło coś grubego, to one dopiero by dotarły.
Carrier's moving into position.
Blockade is forming up. Our rear guard is secure at least.
Interesting. There's a lot of cargo traffic today.
Then our convoy might be hiding among them.
Agreed.
A no.
All cargo vessels. This is Captain Lyndon Javes of the Galactic Empire. Prepare for immediate inspection. And this is Fostar Haven Station Master. Kindly avoid harassing my customers. If they cooperate, they'll be fine. Pilot, proceed. Will do. Check your forward sensor. It will identify potential targets. Pilot, begin by inspecting that ship.
Mhm. Dobra, musimy go namierzyć poprzez T i tak dalej, i tak dalej.
Wait, wait.
Jasna sprawa.
We have always been loyal to the Empire.
Skanujemy. Okej.
See? We're loyal. I swear.
Dobra.
No sign it's from Alderaan. Keep looking.
Bezpiecznie, okej. Spójrzmy na następny.
Check that ship next.
Któryś na pewno się wyłamie, nie?
Look, I'll pay anything. Just don't impound my ship.
Not part of the convoy. Check another ship.
Okej. W porządku.
So you're not impounding my ship? There. A ship's trying to flee from a simple inspection. We should teach them some manners.
All pilots, bring your weapon systems online. Pilot, track it on your sensors and fire a small volley.
Okej, mamy broń.
Just enough to damage them. Then see if they're hiding the refugees. There! Stop that ship!
Ups. <laughs>
All right, all right. Scan us then. Just stop shooting. No refugees here, sir. Just smuggled weapons and a cargo of spice.
Let the fleet handle those smugglers. We should get to the station.
Tak, zmieniaj kolejno między dostępnymi celami za pomocą F, jasna sprawa. To już wiem.
My customers are legitimate traders. You have no right.
Captain, the station's defenses just activated.
Ups.
Helix Squadron, destroy those turrets. We can't search under fire. Out here, no one shoots unless they're prepared for return fire. Even the Empire should know that.
Czy ja mogę jej namierzyć? Mogę, dobra. Dwa, aby przekierować do... Tak, most do laserów. Kurde, obrywam mocno.
Under attack!
Tak, strzałeczka, by naprawić swój kadłub, ale widzę, że są moje ustawienia jednak. Jak sobie pozmieniałem... Dobra, namierzmy kolejną. Jak sobie pozmieniałem te ustawienia, to w samouczku są jednak te moje. Tylko na początku z tą myszką były problemy, ale o tym wam opowiem kiedy indziej.
The defense capability is dropping. Keep going. Target's destroyed.
Dobra. O, to jakieś szczątki latają.
Under rebel attack! Targeting is useless.
Dobra.
That should do. Good shooting, pilot.
Okej.
Our reputation will never recover from this.
Poskładane. Aby zbalansować most, czwórkę, tak.
Captain James, I think I found where the refugees are hiding.
On our way. Pilot, with me.
Okej. Lecimy.
We've got enemy activity.
Pilots down. We have rebel X-Wings on sensors.
Okej, dobra, zaczyna się grubo, więc
Drive these Imperials off my station. They must be protecting the convoy.
ogarnijmy sytuację.
Defend yourselves if necessary. I'll look for the refugees.
Pole ochronne, no dobra, no to wszystko wiemy. <laughs> Wyprzedzaj strzałem, no tak, to jasne też zawsze tak jest, że trzeba wyprzedzać strzałem. Dobra, zwiększmy silniki na maksa, teraz zwiększy manewrowość, teraz zwiększmy działka. Znowu silniki. O kurczę, dobra, wiecie co? Trzeba się skupić, bo ja tutaj naprawdę wziąłem wyższy poziom trudności i może być znacznie ciężej niż normalnie. Dobra, jeden zdjęty.
Enemy is down.
Mamy kolejnego namierzonego, więc szukajmy go. Jest tutaj. O, walnął chyba w ścianę.
Your laser cannons need to recharge.
Dobra, zdjęty.
Target destroyed.
O! A shit. <laughs> Ups. Dobra, zdjęty. Jeszcze jeden.
Enemy is down.
Elegancko. On był już mocno obity, więc jedna salwa i starczyło.
Rebel down. That's half the rebel scum destroyed.
Pięknie.
Target destroyed.
Nie. Trochę oberwałem, ale delikatnie. Szukamy ostatniego, bo to jest chyba ostatni. On jest gdzieś dalej, widzę. Nie aż tak daleko chyba. Gdzie on jest? Czy on jest gdzieś po drugiej stronie tej stacji? O, dobra. Zniszczony, tak czy inaczej. Nasi sobie z nim poradzili. Dobra, o.
Rebel down.
Zwiększmy manewrowość, namierzmy go.
O kurde. Nie za dobrze. Dobra, jest. Pięknie, porobieni.
All rebel targets destroyed.
Fuuu.
Captain, the rebel fighters are coming from that tunnel through the station. The refugee convoy must be hiding in there. After them. We'll deal with you later, Station Master.
You attack my station and customers, then blame me? Imperial thugs.
There.
No, jedni tam przemycali jakąś kurde broń, nie?
Prepare to fire.
Wow.
They disabled my ship.
Okej.
All systems down! Those were iron missiles. Where the hell did they come from?
I'm sorry, Teresa. After Alderaan, I can't ignore what the Empire's become.
Sir. Lyndon, what are you saying?
That I don't care who ordered it. I didn't sign up to hurt innocent refugees. And if protecting them makes me a rebel, then so be it.
Ta.
Damn it! Pilot, see if you can bypass his shutdown.
Remember your training.
Catch up with that traitor! Lieutenant Carroll to the Vigilance. Captain Javes is aiding the rebellion. Send immediate assistance.
Jedynkę, aby przekierować do prędkości, jasne.
I hoped it wouldn't come to this.
Missiles, watch out!
Let us leave!
Jak mamy przekierowane do silników, to oczywiście działka ładują się wolniej, zadają mniejsze obrażenia. Więc to trzeba jakby brać pod uwagę. A grunt, żeby się tu nie rozbić, nie?
Don't make me return fire.
Ło. O, troszkę mnie przysmażył.
I see the convoy, dead ahead. Prepare to fire.
Imperial Squadron, this is Refugee Convoy Hope of Alderaana. We have families aboard. I'm here to help, Convoy Leader. No time to explain. Just get out of this tunnel. I wish you'd seen things my way.
Dobra, mamy go.
Goodbye, Teresa.
O nie.
The tunnel!
Przedostaliśmy się.